Cześć! Dzisiaj sobie porównamy dwie kamery sportowe, czyli Xiaomi YI oraz GoPro Hero 3 w wersji Black. Zapraszam. Zacznijmy sobie od suchej specyfikacji. GoPro na papierze wypada lepiej, jeśli chodzi o szerokokątność obiektywu, ma wyświetlacz, mikrofon stereo i minimalnie większą baterię. Jest też minimalnie mniejsza. Xiaomi wyróżnia wbudowany głośnik, więcej megapikseli i niestety brak wyświetlacza. Kiedy przyjrzymy się dokładnie kamerkom, widzimy, że wyglądają praktycznie tak samo. Z przodu znajdziemy przycisk włączenia, który służy też jako wybór trybu pracy oraz diody statusu. Te w Xiaomi zmieniają kolor w zależności od poziomu baterii. Z tyłu natomiast znajdziemy miejsce na baterię. W przypadku GoPro możliwość podłączenia ekranu, a w przypadku Xiaomi porty. Skoro jesteśmy już przy portach, obie kamery posiadają slot na kartę microSD do 64 GB, micro HDMI oraz port USB. Mini w przypadku GoPro oraz micro w Xiaomi. Na spodzie urządzenia znajdziemy diodę statusu oraz ogromną zaletę Xiaomi, czyli miejsce na montaż do statywu, czy też selfie sticka. Jest to wejście standardowe 1/4 cala. Niestety GoPro tego nie oferuje i należy dokupić dodatkowe akcesorium, czyli tak zwaną klatkę. Obok wejścia na statyw W jest też mały głośnik. Wydaje on dźwięki, gdy zaczynamy, kończymy nagrywać lub włączymy funkcję znajdź kamerę w aplikacji. Producent zabawnie nazywa go brzęczykiem i słusznie, dlatego że jest tak marnej jakości, że nawet te brzęczenie jest słabe. Koniec teorii. Przejdźmy więc do sprawdzenia, jak kamery zachowują się w akcji. Zacznijmy od mikrofonu. W GoPro jest on na dwóch ściankach bocznych, więc mamy stereo. W na górnej krawędzi mamy mikrofon mono. No i jak się sprawują? Posłuchajcie sami.
Test, jak mnie słychać, wokół jest kilka osób. Teraz mówię podniesionym głosem, teraz mówię normalnie. Test, jak mnie słychać, wokół jest kilka osób. Teraz mówię podniesionym głosem, teraz mówię normalnie.
Teraz mówię do wbudowanego mikrofonu w GoPro bez wodoodpornej obudowy. Trzymam ją w ten sposób, żeby nie zasłaniać żadnego złącza. Teraz natomiast mówię do kamery Xiaomi i dokładnie taka sama zasada jak ostatnio, czyli bez zasłoniętych portów weryfikuję dźwięk. Wnioski są takie, że oba mikrofony nie nadają się praktycznie do niczego i polecam kupić mikrofon na złącze mikro HDMI, no i wtedy ten dźwięk będzie jakoś brzmiał. Natomiast jeśli miałbym wybierać, to lepszy dźwięk nagramy GoPro. Przejdźmy sobie teraz do testu baterii. W standardzie w GoPro jest 1050 mAh. Nasza bateria ma 1180, jest kupiona dodatkowo, powinna więc w teorii wytrzymać jeszcze dłużej i na pewno wygrać z Xiaomi. Postanowiliśmy więc to sprawdzić. W tym samym czasie włączyliśmy kamery z najczęściej naszym zdaniem wykorzystywanymi ustawieniami, czyli rozdzielczość Full HD, 1080p, 60 klatek na sekundę, wyłączone Wi-Fi oraz włączone wszystkie diody statusu.
Jak widzicie, GoPro padło już po godzinie 11 minutach i 44 sekundach, Xiaomi nagrywało 13 minut i 12 sekund dłużej. Jakie są wnioski? Jest bardzo podobnie, ale wygrało YI. Należy wspomnieć, że nasza bateria z GoPro ma ponad rok, ta z Xiaomi jest praktycznie nowa. Przejdźmy teraz do najważniejszej kwestii, czyli nagrywania. Z tej okazji wybrałem się do Londynu i udawałem vlogera podróżniczego. Niestety z marnym skutkiem. Raz, że byłem chory, a dwa, że wiało i moje włosy wyglądają jak wyglądają. Ale nie to jest najważniejsze. Porównajmy sobie teraz jakość obrazu. Na pierwszy rzut oka obie kamery nagrywają bardzo podobnie. Kiedy porównamy sobie dwa obrazy obok siebie i przyjrzymy się dokładniej, bardziej szczegółowy materiał nagracie GoPro Hero 3. Po zmroku także lepiej wypada GoPro. Do obrazu jeszcze zaraz wrócimy. Załóżmy, że idziemy sobie ulicą i nagle chcemy nagrać coś niespodziewanego. GoPro potrzebuje na uruchomienie i rozpoczęcie nagrywania około 5 sekund. Xiaomi zajmuje to aż 2 razy więcej. Więc weźcie to pod uwagę, jeśli często nagrywacie na przykład coś niespodziewanego. Żeby posiadaczom i chętnym na zakup Xiaomi nie było smutno, to jej zaletą jest to, że może działać w trybie bez baterii. Niestety GoPro tego nie potrafi. I oferuje nawet tryb samochodowy, ale niestety za każdym razem kamerę trzeba uruchomić ręcznie, więc jest bez sensu. GoPro podczas ładowania i nagrywania lubi się przegrzać, więc możliwość nagrywania bez baterii uważam za dużą zaletę. No i to się niewątpliwie przyda, na przykład jeśli chcemy zasilać tą kamerę z powerbanka. Jeśli chodzi o obudowy wodoodporne, tutaj też jest podobnie. YI ma okrągłe szkiełko, Gorilla Glass, które nie paruje. No i faktycznie tak jest, bo sprawdziliśmy to, jak widzicie w tej chwili na zdjęciu. GoPro ma kwadratowe szkiełko, które potrafi czasami zaparować, więc tutaj plus dla YI. Wodoodporność tej obudowy to 40 metrów w przypadku chińskiego producenta, no i aż 100 metrów w przypadku amerykańskiego. No czyli tutaj wygrywa GoPro. Obie obudowy nie rdzewieją, one są wykonane z plastiku, a śruby ze stali nierdzewnej, także z tym nie ma najmniejszego problemu. Jeszcze pozostaje kwestia nagrywania dźwięku w tej obudowie, nie wiem, czy coś usłyszycie, ale proszę bardzo.
Teraz mówię do GoPro takim samym tonem jak ostatnio, tylko że mamy tutaj wodoodporną obudowę, także możecie zobaczyć, jak mnie słychać. Teraz nagrywam dźwięk Xiaomi i jak widzicie, mówię dokładnie tak samo jak przed chwilą, jestem w tym samym pokoju, no i jesteśmy w wodoodpornej obudowie.
Obudowa od GoPro ma trochę większą średnicę nóżki, także jak ją postawicie, jest trochę bardziej stabilna. Na koniec dodam jeszcze, że obudowa Xiaomi współpracuje z akcesoriami GoPro, więc jak chcecie coś podłączyć, to śmiało. Do zestawu z kamerą otrzymujemy pilota wraz z kijem i ten drugi, który widzicie, to zwykły chiński kij, który kupiliśmy za 15 zł. Różnica jest spora, zarówno w wykonaniu, jak i stabilizacji. Selfie stick od Xiaomi ma możliwość blokady każdego poziomu rozłożenia, dodatkowo głowica kulowa daje całkiem spore możliwości regulacji w każdym możliwym położeniu. Mamy także dedykowany uchwyt na tego naszego pilota oraz smycz, żeby nam ta kamera z tym kijem nie upadła. Obie kamery umieściłem na kijach i rzuciłem się w tłum ludzi na jednym z londyńskich targów. Efekty zarówno w obrazie, jak i stabilizacji możecie zobaczyć sami. Na koniec powiedzmy sobie jeszcze o aplikacjach. Zarówno jedna, jak i druga kamera posiada Wi-Fi oraz dedykowaną darmową aplikację do obsługi kamery i jest to praktycznie niezbędne. Obie aplikacje są bardzo podobne. Różnica jest taka, że YI ma apkę po polsku, GoPro jest po angielsku i ta od chińskiego producenta nie wspiera iPada, więc to jest trochę słabe. Poza tym zmienimy tam wszystkie takie same ustawienia w obu kamerach, czyli sformatujemy kartę, zmienimy tryb pracy, rozdzielczość, tryb nagrywania, odwrócimy obraz, zobaczymy, co nagrała nasza kamera oraz włączymy i wyłączymy nagrywanie. O ile GoPro da się używać bez aplikacji na tak zwanego czuja, to w YI jest ona niezbędna, ponieważ nawet nie sformatujemy karty. Podsumowując, Xiaomi wygrywa zdecydowanie ceną, ponieważ sama kamera to koszt 450 zł. GoPro Hero 3 jest droższe, kosztuje około tysiaka, ale nagrywa bardziej szczegółowe wideo, co mogliście zobaczyć wcześniej. Do tego posiada wyświetlacz, no i ten mikrofon stereo, który jest minimalnie lepszy. Ocenę końcową pozostawiam Wam, ale Xiaomi zrobiło kawał dobrej kamery i jest to sprzęt godny polecenia.
Dziękuję bardzo za oglądanie tego porównania. Jeśli Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę i zapraszam do dyskusji w komentarzach, którą kamerę byście wybrali i co uważacie o nich. No i zasubskrybujcie kanał, by być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Czołem!